Widać, boombox jest już wyciągnięty. Przyszedł on z otwartą klapką i z urwanym wyświetlaczem, tym tutaj. On się chyba trzyma na jakimś kleju, to już mniejsza o to. Wszystko byłoby fajnie, tylko tak, z opisu wynika, że klapka miała wymieniony zamek, a klapka dalej się nie zamyka, więc nie było tutaj prawdopodobnie nic ruszone w kwestii zamka. Już abstrahując od tego, zamek zamkiem, próbując uruchomić go, naciskam standby i on w ogóle nie zaskakuje. Nawet przy próbie przytrzymania go przez kilka sekund na wyświetlaczu nie pojawia się nic. Słychać delikatne pstryknięcie z głośnika, jakby coś tam próbował załączać, jednak nawet poszczególne klikanie funkcji w tym momencie nic nie daje. Ani radio, ani głośność. No nie uruchamia się, no nie jest to towar zgodny z opisem. Według opisu był stan dostateczny po naprawie serwisowej, podczas gdy miała być to tylko uszkodzona klapka, a on y, cały, podejrzewam, że łącznie z układem scalonym, nie jest poprawny, więc ktoś, kto go sprawdzał, jakiś technik, który dokonywał oceny, po prostu nie zrobił tego rzetelnie. No chyba że towar został uszkodzony w transporcie, ale wykluczyłbym to, bo jest to ewidentnie elektroniczny mankament, a nie usterka mechaniczna. To po wciśnięciu powinno zostać na stałe załączone. To jest mikrostyk, który powinien poinformować procesorek, że układ jest załączony, a on tego nie robi. Mimo iż go trzyma, to tego nie robi, nie wyświetla dalej nic, nie puszcza sygnału, nie jest możliwe korzystanie z tego sprzętu w żaden możliwy sposób. Kabel zasilający jest mój, także tyle.